Kiedy znajdujemy się w sytuacji trudnej, nowej, kryzysowej, zwłaszcza będąc w pozycji menadżera, to wtedy staje przed nami kilka nowych zadań. Pierwszym z nich, i świadomie mówię o nim jako o pierwszym zadaniu, jest zadanie regenerowania własnych sił. Tak jak w samolocie w czasach, kiedy lataliśmy samolotami, słyszeliśmy czasami taką instrukcję, że jeśli wypadną maski tlenowe, osoba podróżująca z dzieckiem zakłada maskę najpierw sobie, a później dziecku. To analogicznie menadżer w pewnym sensie jest zobowiązany, żeby najpierw zadbać właśnie o własny rezerwuar energii. Co prawda ludzie, którymi menadżer zarządza, nie są dziećmi, ale jednak w sytuacji kryzysowej, w sytuacji trudnej, często nasza psychologia mm, idzie w stronę czegoś, co nazywa się regresją, czyli jesteśmy jakby taką bardziej dziecięcą wersją siebie. A zadanie menadżera jest, żeby zadbać o własną dorosłość, włas-, własną dojrzałość, a ta jest niemożliwa wtedy, kiedy się na przykład boimy albo jesteśmy po prostu wykończeni. Więc to dbanie o własny rezerwuar energii jest pierwszym zadaniem, które jest niezbędne do tego, żeby dobrze wykonywać te zadania związane z zarządzaniem innymi. Co to oznacza? Dla każdej osoby oznacza to coś innego i pewnie będąc już człowiekiem dorosłym, wielu z nas wie, co nas naprawdę regeneruje. Wydaje mi się, że ważne, żeby popatrzeć na to w kategoriach etycznych, to znaczy, że to jest właśnie nasze własne zobowiązanie w stosunku do siebie, ale też innych, żeby o ten rezerwuar zadbać. Pierwsze zadanie, zadbać o własny rezerwuar energii. Drugie zadanie to jest coś, co psychologia nazywa kontenerowaniem, czy też pomieszczaniem. To oznacza, że jeżeli ja zarządzam zespołem, to moim zadaniem jest zrobić przestrzeń na te trudne rzeczy i pomieścić te trudne, zwłaszcza emocjonalnie trudne rzeczy, które się będą w moim zespole wydarzały. Będzie niepokój, będzie poczucie krzywdy, będzie poczucie, że Coś się wydarzyło, co nie jest sprawiedliwe, będzie lęk, może będzie smutek, bardzo dużo obaw o przyszłość. I teraz można oczywiście powiedzieć zespołowi: ogarnijcie się i wróćcie, jak się uspokoicie, bo jesteście dorosłymi ludźmi, ale bardziej się opłaci z punktu widzenia skuteczności pracy tych ludzi, których pracą zarządzacie, żeby właśnie zrobić, pomieścić te trudne stany. A to pomieszczenie oznacza po prostu zrobienie przestrzeni rozmowy. Przestrzeń rozmowy to nie, to nie oznacza, że będziemy godzinami teraz wypłakiwać swoje żale, ale oznacza, że tworzysz jako menadżer pewną strukturę, w ramach której odsłuchujesz te właśnie trudne emocje. Oznacza to też, że w momencie, kiedy ludzie mówią o tym, co jest dla nich trudne, nie prostujesz, nie korygujesz, tylko rozdzielasz wyraźnie tą fazę odsłuchania od fazy na przykład komentowania, bo tylko wtedy to będzie miało właśnie ten efekt, że cały ten opór związany ze zmianą i z sytuacją kryzysową się zmniejszy. Tylko wtedy, jeśli zostanie dobrze odsłuchany. I trzecie zadanie, obok tego dbania o rezerwuar energii i pomieszczania, kontenerowania emocji zespołu, to jest klarowne komunikowanie tego, co jest negocjowalne, a co nie. W negocjacjach się często mówi o tym, że są takie trzy obszary. Jest obszar nienegocjowalny, jak sama nazwa wskazuje, takie kawałki, co do których nie ma dyskusji. Jest obszar negocjowalny, czyli to jest taki obszar, w którym możemy pogadać, chociaż ja jako menadżer mam swoje stanowisko, ale chętnie posłucham twojego i je uwzględnię. I trzeci obszar, obszar wolny, to jest taki obszar, gdzie mogę pozostawić decyzję po stronie zespołu. I to, co jest kluczowe, to jest po pierwsze, żeby było klarowne, co jest w którym obszarze, i po drugie, żeby jak najwięcej było tego, co jest negocjowalne i tego, co jest wolne. Czyli ja mogę na przykład powiedzieć zespołowi: słuchajcie, zdecydowałam, że się będziemy spotykać pół, co, co, co tydzień półtorej godziny. To nie jest do negocjacji. To, czy będziecie w tym spotkaniu uczestniczyć um, na przykład w domu, z domu czy z biura, to jest w obszarze negocjowalnym. A na przykład um, ostatnie dwadzieścia minut każdego spotkania, agenda tych ostatnich dwudziestu minut zależy od Was, jest w obszarze wolnym. Zgłoście tematy, będziemy rozmawiać przez te ostatnie dwadzieścia minut o tym, o czym będziecie chcieli rozmawiać. Dzięki temu, że jest klarowne, co jest gdzie i że ludzie mają jakiś obszar wpływu, będą chcieli z Wami gadać. A to wydaje się też taką zasadniczą rzeczą w, w czasach kryzysu, że nie mamy takiego wyboru, czy nasz zespół będzie w stanie kryzysu, czy nie, Ale mamy taki wybór, na ile będziemy wiedzieć, w jakim są miejscu. I im więcej rozmowy, im więcej otwartości, im więcej wpływu, tym szybciej ten kryzys minie, będzie płytszy, a być może stanie się też zaczątkiem czegoś nowego, ważnego dla Was wszystkich.